Naszym gościem jest Mirosław Szymkowiak. Kibice Widzewa doskonale wiedzą, że spędził pan w tym klubie pięć lat, rozegrał pan ponad dwieście spotkań, zdobył pan jedenaście bramek, ale wtedy w dziewięćdziesiątym szóstym roku dla młodego zawodnika wejście do takiego klubu jak Widzew to na pewno było wyróżnienie.
No, spędziłem sześć lat nawet, także bardzo miłych sześć lat i przede wszystkim się życia nauczyłem tutaj, bo ja tu przyjechałem jako podpisując kontrakt jako niespełna osiemnastoletni chłopak. Zacząłem grać piłkę, jak już skończyłem osiemnaście, ale tak jak mówiłem, no tutaj się nauczyłem przede wszystkim tego życia prawdziwego, takiego yy, piłkarskiego oczywiście. Tutaj szlify miałem się od kogo uczyć, tu jak przychodziłem, było ośmiu reprezentantów Polski. W sumie chyba jedenastu nawet było razem z, młodzie, z młodzieżowcami, także miałem się od kogo uczyć i gdzieś tam później dalsza moja kariera po, poprowadziła, poprowadziłem ją tak, że jestem dzisiaj, na dzisiaj jestem bardzo z niej zadowolony.
Proszę mi powiedzieć, jak się wchodziło do takiej drużyny? Jak to było to pierwsze wejście do szatni? Jak to jest? Mówił pan wszystkim na pan?
Znaczy, no ja, znaczy ja już dwa lata wcześniej, jak przechodziłem do Widzewa, to dwa lata już grałem w Olimpii Poznań w Ekstraklasie, znaczy kiedyś to była pierwsza liga.
Pamiętam, pamiętam spotkanie z Ł K S-em jeden do siedmiu. Pan zdobył nawet bramkę, ale samobójczą.
No niestety to była bramka samobójcza, ale no początki były słabe, no ale to były takie słynne mecze gdzieś tam. Człowiek miał szesnaście lat i nie wiedział, o co chodzi w ogóle, biegał, starał się jak najlepiej, ale nie wszystkim to innym chciało się. Ale do tych akurat momentów bym nie chciał wracać. No tu się nauczyłem przede wszystkim, wchodząc do Olimpii Poznań do szatni, powiedziałem dzień dobry i taki piłkarz był Andrzej Borówko i opowiedział, że jeszcze raz powiem dzień dobry, to dostanę w łeb. Także jak już przychodząc tutaj do, <laughs> do Widzewa nie powiedziałem dzień dobry, chociaż powinienem, bo kilku było naprawdę, czy Andrzej Woźniak, czy akurat posadzili mnie koło Tomka Łapińskiego na miejscu. Także no, czułem się bardzo wyróżniony. Yy, miałem ochotę mówić dzień dobry, ale, ale wiadomo, że w drużynie jednak w zespole to no, kiedyś większy szacunek był do starszych zawodników niż dzisiaj.
Tutaj w tym mieście, w Łodzi, przeżył pan swoją wielką miłość, prawda? To już możemy powiedzieć już o takich rzeczach nie tylko związanych ze sportem.
Czy na pewno, no tutaj zacząłem, no tak, młody chłopak, osiemnaście lat miałem, mieszkałem tutaj sześć lat do dwudziestego czwartego roku życia, także i pierwszy raz się zakochałem gdzieś tutaj w, w Łodzi, także no to były takie, mówię, no dla, dla piłkarza takiego, którego y, zaczął gdzieś tam pierwsze pieniądze zarabiać, mieszkał sam, to, to można było zwariować, ale na szczęście y, No mnie się to nie udało, także ja się czy, gdzieś tam wyrosłem na tych, można powiedzieć, ludzi. Dzisiaj mając czterdzieści lat, czuję się bardzo dobrze, tak jak tu przeżywałem te lata wszystkie tutaj w tej Łodzi, w Łodzi. A co do sportowych, to na pewno no, mecze, które ciągle gdzieś tam wspominane są, no teraz właśnie też mamy takie krótkie spotkanie, gdzieś tam po dwudziestu latach gdzieś zobaczy się dawnych kolegów yy, związane z tym naszym ostatnim graniem w Lidze Mistrzów. No wydaje mi się, że wstydu wtedy nie przynieśliśmy, chociaż tam pamiętam na, na taka porażka, która gdzie byliśmy zdecydowanym słabszym zespołem, to tylko był Atletico Madryt u siebie, bo nawet na wyjeździe to tam powinno się skończyć osiem sześć, a się skończyło tylko jeden zero, bo Milinko Pantić strzelił bramkę z rzutu wolnego, ale sytuacji mieliśmy mnóstwo. Tak samo jak i z Dortmundem, który później zdobył Champions League. Graliśmy bardzo wyrównane mecze, także no wstydu na pewno nie przynieśliśmy. W przeciwieństwie to teraz, co się dzieje, bo, bo ja uważam, że yy, oprawa całej ligi to wszystko jest o wiele oczywiście lepsze, ale poziom jakiś taki yy, do poprzednich tych, przede wszystkim taki techniczny, jest słabszy w tej chwili.
Wtedy w Dortmundzie waszym katem okazał się Heiko Herrlich. To był taki piłkarz, który w doliczonym czasie gry, chyba w końcówce pierwszej części spotkania zdobył pierwszą bramkę, później poprawił drugą, zaraz po przerwie odpowiedzieliście golem Marka Citki, ale w sytuacji było mnóstwo i rzeczywiście po przerwie Widzew wstydu na pewno nie przynosi.
No nie przynosi, ja, ja, no to już minęło dwadzieścia lat, ale tak naprawdę ja tak pra, praktycznie ja grałem we wszystkich tych sześciu meczach. Wszystkie mecze gdzieś tam człowiek przebłyski ma, pamięta. Tak samo jak i ten mecz w Dortmundzie, tak i, i u siebie z Borussią Dortmund, gdzie zremisowaliśmy dwa dwa, gdzie drugą Borussia zdobyła po ewidentnym faulu. Przy tym Koller faulował tak, jak się nie mylę, Sławka Majaka, jak dobrze pamiętam. I to był ewidentny faul. No ale wiadomo, że wtedy tak słabiutcy trochę tam sędziowie pomagali tym lepszym. Yy, tak się stało, jak się stało, no ale ja tylko żałuję wtedy tego meczu w, w, w Steaua Bukareszt, bo tutaj spokojnie wygraliśmy u siebie, a, a tam mieliśmy naprawdę mnóstwo sytuacji. Ja pamiętam, też uderzyłem dwa razy w poprzeczkę. Także no jest co powspominać właśnie. Dzisiaj też na pewno gdzieś tam będziemy mieli wieczorne spotkanie, to sobie gdzieś tam jeszcze usiądziemy na spokoju. Ale ja sentyment został mój, ja naprawdę i jak widzę, i grał w pierwszej lidze, i grał w drugiej lidze, i teraz jak gra w trzeciej lidze, jak grał w czwartej, no jestem na bieżąco w kontakcie tutaj z ludźmi też niektórymi, co obecnie też gdzieś tam rozmawiałem przez telefon.
z władzami klubu i ja mówię, no ja robię teraz, mieszkam w Krakowie, robię coś zupełnie innego, znaczy pracuję też, można powiedzieć, z młodzieżą, tak, w piłce nożnej, ale, ale w Krakowie. Choć nie ukrywam, że też miałem propozycję tutaj od, od władz, żebym wrócił do Łodzi, popracował też trochę, no ale już za dużo lat tam pracuję, po prostu poukładane już mam tak wszystko, że, że ciężko mi było teraz stamtąd wyjechać.
Dla pana Widzew to niezapomniany okres na pewno w życiu sportowym.
No, ten okres sześciu lat to był chyba taki jeden z... Ja mówię, tu się uczyłem grać w piłkę, no, jak, jak poszedłem do Wisły, do Kraków, mając dwadzieścia cztery lata, no to już byłem bardzo dojrzałym takim, można powiedzieć, zawodnikiem, tego wszystkiego się nauczyłem, tego, tej taktyki w końcówce już te ostatnie dwa lata tutaj w Widzewie takiej, można powiedzieć, że wcześniej w latach dziewięćdziesiątych nie było jakiejś takiej stricte taktyki w klubach, tylko trener mówił skład i wychodziło się gdzieś tam. Później trener Smuda zaczął wprowadzać to podwojenie, a dzisiaj no to wszyscy karteczki mają rozprowadzane wszystko, gdzie kto po ile ma metrów biegać, tutaj w lewo, w prawo. No jest, jest zupełnie inaczej. No i ja, ja odchodząc, yy, przychodząc do Wisły Kraków już byłem ukształtowanym piłkarzem. No tutaj w, w Widzewie zdobyłem dwa tytuły, a w Wiśle Kraków cztery tytuły, także razem mam ich sześć. Ale no ten czas wspominając tutaj tak ciągle będę powtarzał, że ja tu się uczyłem grać w piłkę, a to jest najtrudniejsze dla piłkarza, bo, bo mając osiemnaście lat i mając takich wybitnych naprawdę w tamtych czasach piłkarzy, jak był chociaż książę Paryża Andrzej Woźniak, czy grając z Tomkiem Łapińskim, który wtedy drugi piłkarz taki był jeszcze Jacek Zieliński z Legii Warszawa, to było dwóch chłopaków, którzy praktycznie nie byli nie do przejścia wtedy w lidze, no jeden na jeden wszystkie pojedynki wygrywali. No i to była ta przyjemność właśnie, ta wielka przyjemność, no, grania z tymi chłopcami.